Dzień dobry, witam serdecznie, tutaj Maniek. Dzisiaj mamy ostatni dzień wyzwania robienia pajacyków, czyli dzień trzydziesty. Udało mi się razem z wami dotrwać do tego dnia. Dzisiaj mam do zrobienia sto siedemdziesiąt pięć pajacyków. Mamy dzisiaj piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Także nie zostaje mi nic innego, jak zaprosić was do ostatnich dwóch serii tego wyzwania. Także jedziemy. Uff.